Dzisiaj zapraszam na przegląd burgerów i to nie byle jakich, bo ze sklepów mięsnych, w zasadzie z takich mięsnych delikatesów. Odwiedzę cztery miejsca, zamówię cztery jak najbardziej zbliżone do siebie burgery i zobaczę, gdzie ten burger był najlepszy. Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jem burgery w Warszawie. Przyjechałem na Fort Służew, gdzie mieści się pierwsza miejscówka. Fort Służew to jest stary fort przerobiony na miejsce, w którym są różnego rodzaju knajpki. Najbardziej znaną jest tutaj Dziurka od Klucza, włoska restauracja, jest także Deseo. Minąłem właśnie jakąś nieznaną mi restaurację koreańską. Mnie interesuje BEEFshop. BEEFshop, jak sama nazwa wskazuje, to są takie mięsne delikatesy, gdzie jest też dość pokaźna karta burgerów. To wyróżnia to miejsce na tle tych innych, które dzisiaj odwiedzę, że do wyboru jest faktycznie sporo tych burgerów. Nie jeden, nie dwa, tylko kilka, tak pod dziesięć nawet. Chyba na końcu jest gdzieś ten lokal. Ja nigdy w nim nie byłem, ale zdarzyło mi się zamówić ich burgera z dostawą i szczerze mówiąc smakował mi średnio. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. BEEFshop znajduje się na samym końcu, lokal numer szesnaście. Tutaj w menu jest osiem różnych burgerów, są jeszcze trzy kanapki, na przykład kanapka z pastrami czy ze stekiem. Są oczywiście steki, tatary i jeszcze jakieś dania czy zupy. Z tego co się orientuję, zanim powstało to miejsce, był sklep internetowy. Tutaj wszystkie dania z wołowiny pochodzą z krów rasy Hereford, które są z własnej hodowli w Beef Shopu. Mówiąc inaczej, korzystają tutaj z mięsa z krów, które sami wyhodują. Pod tym kątem to miejsce na pewno będzie się różniło od tych, które odwiedzę później. Tych, które odwiedzę później, też chyba jest większy wybór, jeśli chodzi o same mięsne delikatesy, na przykład wieprzowina czy drób. Tutaj jest tylko wołowina. Zobaczymy, jak przełoży się to na burgera. Zamówiłem cheese'a i wszędzie tego cheese'a będę starał się zamówić. Z tego, co patrzyłem w menu następnych miejsc, które odwiedzę, to zazwyczaj ten cheese, jakaś wariacja na jego temat jest w karcie. Także będzie dzisiaj takie porównanie zbliżonych do siebie kompozycji. Pomyślałem sobie, że skoro już robię takie porównanie rzeczy bardzo do siebie zbliżonych, to zrobię coś, czego nie robię zazwyczaj na kanale. W ogóle tego nie robię, kiedyś robiłem dawno temu, czyli dam tym burgerom jakieś oceny. Przyjmijmy sobie taką dziesięciostopniową skalę. dziesięć to jest najlepszy burger w życiu, a jeden to jest najgorszy burger w życiu. Dziewiątka jeden z najlepszych, ósemka rewelacja, siedem bardzo dobry burger, sześć dobry burger, pięć przeciętny burger, cztery słaby, trzy bardzo słaby, a dwa jeden z gorszych burgerów w życiu. Taka prosta skala, nie spodziewałbym się, żebym dał dzisiaj dziesiątki. Mam nadzieję, że to będą minimum siódemki, a bardzo bym chciał, żeby to były jednak ósemki. Wątpię w te dziesiątki, dziewiątki głównie z tego względu, że po prostu dużo w życiu burgerów zjadłem. Ciężko będzie niektórym dorównać, ale kto wie, czekam na cheese'a. O, tutaj macie napisane, że to jest jedyne w Polsce miejsce, które podaje dania z wołowiny pochodzącej z własnej naturalnej hodowli. Jest to rasa bydła Hereford, wolny chów oraz sposób żywienia grass fed. No czyli co? Krówki jedzą trawę. No i zobaczcie, jest to klasyczny cheeseburger, kawał wołowiny, ser, pikle z ogórków i sos, sos koktajlowy, czyli bez udziwnień, tylko prostota. W prostocie najbardziej czuć jakość użytych składników. Tutaj chwalą się najlepszym, ale zobaczmy, jak wypadnie ten burger. Poprosiłem o średnio wysmażonego. Taki uważam za najlepszy, zwłaszcza wtedy, kiedy mówimy o takim jednak dość grubym kotlecie. No patrzcie, ładny ten burger jest, mi się podoba.
Mm, jest klasycznie i soczyście. Już pierwszy kęs mi pokazał, że jest smacznie, że jest to, czego w burgerze szukam, czyli takie mięsko, w które się wgryzamy, wtedy czujemy te wszystkie soki. Bułka jest fajna, mięciutka, to jest taka bułka brioche, lekko słodkawa. Mówiłem wam, że zamawiałem kiedyś tego burgera z dostawą. Nie pamiętam, czy tą kompozycję, czy jakąś inną. I mówiłem, że wtedy mi średnio smakował. Ja szczerze mówiąc już nie pamiętam dlaczego, bo to było kilka lat temu, ale jeśli była to ta sama bułka, to już widzę, że ona po prostu w dostawie by rozmiękła, przemokła i nie byłaby tak smaczna, bo tutaj radzi sobie doskonale. Choć jak się troszkę więcej zjadło i się bardziej ścisnęło tę kanapkę, mam wrażenie, że niedługo mi się rozleci. Tak to wygląda. Nie wiem, czy teraz dobrze widać, bo troszkę sos spłynął na burgera, ale wołowina jest rzeczywiście średnio wysmażona, różowiutka w środku, jest na pewno trochę doprawiona pieprzem, teraz to poczułem, ale jest generalnie bardzo smaczna, przewodzi w całym burgerze zdecydowanie. O to myślę w burgerach chodzi. Do tego sporo kwaśnych pikli, dobry sos, troszkę ginie tutaj ser, raczej mało wyczuwalny, no i fajna, lekko słodkawa bułka, także cała kompozycja klasyczna i udana. Z minusów to na pewno wielu osobom nie będzie pasowało to, że ten burger jest troszkę taki rozpadający się, zarówno jeśli chodzi o samą wołowinę, która nie jest takim zwartym kotletem, co da się osiągnąć przy średnim wysmażeniu mięsa, ale niekoniecznie to jest jakoś super powszechne. Teraz tutaj widać to różowiutkie mięsko w środku. Bułka też sama w sobie jest taka rozpadająca, chyba dotrwa do końca, ale jak ktoś długo je na przykład, albo po prostu nieumiejętnie, no to może mu się rozlecieć podczas konsumpcji. Mamy wprawdzie widelec, mamy wprawdzie nóż, ale kurczę, ja burgera jeść sztućcami nie będę. Nie o to w burgerach chodzi. Był to na pewno burger z dobrego mięsa, dobrze skomponowany, może troszkę za dużo sosu, jak dla mnie. Gdyby było go mniej, no to jeszcze bardziej wybijałaby się ta naprawdę smaczna wołowina, ale nie porwał mnie nie wiadomo jak bardzo. Liczę na więcej w tym odcinku. Mam nadzieję, że moje oczekiwania się spełnią. I według tej skali, którą przedstawiłem wam przed chwilą, dałbym temu burgerowi siedem na dziesięć, ale z minusem za to, jak ten burger troszkę się tak rozlatywał, jednak momentami niepewnie trzymałem go w rękach, no i też za tą ilość sosu. Myślę, że łyżka sosu mniej i też byłoby świetnie. Pewnie niektórzy z was teraz zastanawiają się, czemu dałem aż siódemkę, a nie szóstkę, ale szóstkę dałbym chyba burgerowi z gorszego mięsa, który ma jednak fajną kompozycję, ma fajne inne składniki. Tutaj jakość głównego produktu po prostu zasłużyła na siódemkę, choć myślę, że z takiego mięsa da się zrobić bardziej dopracowanego burgera. Jakość tej wołowiny zachęciła mnie jednak do tego, żeby tutaj jeszcze kiedyś wrócić. Może nie tyle na burgera, co na inne dania. Są steki, również sezonowane. Jest menu tatarów, cztery różne, wszystkie ciekawe. Kiedyś byliśmy w takim koncepcie w Łodzi, gdzie menu było zbudowane na tatarach, nazywało się Siekane i Mieszane. Bardzo mi się to podobało, a tutaj czuję, że może być jeszcze fajniej, no bo to mięso może być jeszcze lepsze. No i są też inne kanapki, kanapka z pastrami kusi i kanapka ze stekiem, gdzie poza wołowiną jest także między innymi sos chimichurri i koreański sos barbecue. Brzmi to wszystko bardzo ciekawie. Jeśli byliście kiedyś w Beef Shopie, czy na burgerach, czy na czymś innym, to dawajcie znać w komentarzach, jak wam tam smakuje. Cheeseburger tutaj kosztował trzydzieści dziewięć złotych. Nie wiem, czy to nie będzie najtańszy burger w dzisiejszym odcinku. A ja tymczasem jadę na Saską Kępę, gdzie znajdują się dwa kolejne miejsca, które dzisiaj odwiedzę. Jestem już na Saskiej Kępie i idę do Yes Butcher. Byłem tam na początku tego roku, jadłem tam steka.
Jadłem tatara, jadłem pyszny rosół i chyba jeszcze jakiś deser. Wszystko było pyszne. No i mam nadzieję, że też tak samo będzie z burgerem. Yes Butcher to już w większym stopniu sklep mięsny, czy też delikatesy mięsne, niż było to w przypadku Beef Shopu, gdzie jednak no przede wszystkim to była restauracja, a w przypadku Yes Butcher ten środek ciężkości jest już troszkę inny. W ogóle to nagrywając dzisiejszy odcinek przypomniało mi się, jak w pewnym momencie tak regularnie robiłem takie burgerowe przeglądy na kanale. Ostatnia burgerowa Warszawa była bodajże dwa i pół roku temu, także troszkę czasu minęło. Myślę, że w najbliższych miesiącach jeszcze po temat burgerowy na pewno sięgnę. W ciągu tych ostatnich dwóch lat mocno popularne stały się na przykład smash burgery. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem, ale może pora z tym tematem się zmierzyć. Jadłem trochę dobrych smash burgerów, wprawdzie nie w Warszawie, a poza granicami naszego kraju, ale myślę, że na pewno w Warszawie gdzieś dobre smash burgery są, więc może piszcie w komentarzach, gdzie zjem dobrego smasha, a ja idę dalej do Yes Butcher. Zanim tam dojdę, to może wam powiem, skąd się w ogóle wziął mi pomysł na ten film. Pomyślałem sobie o Nasze Maso z Pragi, bardzo przeze mnie lubianym. Wiem, że przez wielu z was też. Po moich filmach z Czech dużo osób tam trafiło. Nie wszyscy byli zadowoleni, niektórzy spodziewali się jednak czegoś innego po najlepszym burgerze w moim życiu, jak go nazwałem. Ja tam byłem kilka razy i zawsze byłem zachwycony. Pomyślałem sobie, że skoro podobne miejsca mamy w Warszawie i to więcej niż jedno, więcej niż dwa, aż cztery znalazłem, no to może w nich też trafię na jakieś wyśmienite burgery. Póki co za mną jeden bardzo dobry, też fajnie, ale jeszcze trzy przede mną i wierzę, że może na coś wyśmienitego jeszcze trafię. Jestem na miejscu i tutaj rzeczywiście bardziej widać, że to jest również sklep, że to są delikatesy mięsne. Tutaj akurat patrzę na szafę z dojrzewającą wołowiną, za mną jakieś różnego rodzaju przetwory, ale najważniejsze jest po tamtej stronie, czyli mięso, przede wszystkim różne części wołowiny, które można tutaj kupić, których można spróbować na talerzu. Tak jak już wam mówiłem, ja tutaj jadłem wcześniej steka. Dziś burger. Burger, w którym jest kotlet o gramaturze sto siedemdziesiąt gramów. Ten w Beef Shopie miał dwieście gramów. Można tutaj też wziąć podwójnego burgera, czyli z podwójnym mięsem, ale to już jest trzysta czterdzieści gramów. To jest potwór, nie burger. Tym bardziej, że z tego co się dowiedziałem, również podwójne są inne składniki, w tym boczek i guanciale. Właśnie tutaj nie ma takiego klasycznego cheeseburgera, jest cheeseburger z bekonem i z guanciale. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to będzie smakowało. Ja już się nie mogę doczekać. I oto mój burger. Zobaczcie, jak pięknie on wygląda. Wołowina, cheddar, czerwona cebula, pikle, boczek, sosy i bułka. Wygląda naprawdę zjawiskowo. Pod kątem wizualnym jest rzeczywiście level up. Wygląda na jeszcze większy wypas. Zobaczymy, jak będzie z wygodą jedzenia tej bułki. Troszkę się o to martwię. Dużo sosu również, przynajmniej tak to wygląda. Po pierwszym kęsie wiem jedno, ten majonez, który mi tak uroczo wypłynął, to majonez truflowy. Aromat trufli od razu wyczuwalny. Poza tym jest tutaj jakiś sos barbecue o takim mocno wędzonym i paprykowym posmaku. Wszystko jest w takiej fajnej, słodkawej bułce. Boczek i guanciale dodają dużo słonego smaku, a wołowina Wołowina jest idealnie soczysta, naprawdę jest świetna. Samo mięso smakuje mi bardziej niż to w Beef Shopie i generalnie cały burger mi smakuje bardziej. W tych pierwszych kęsach czułem przede wszystkim te sosy, co mi się nie do końca podobało, ale później z każdym kolejnym gryzem człowiek odkrywa kolejne warstwy tego burgera. Zaczynają przebijać się pikle z ogórków, zaczyna się przebijać czerwona cebula, więcej jest smaku samego mięsa. Jak pamiętacie, w Beef Shopie ta bułka się troszkę rozlatywała. Tutaj się nie rozlatuje, ale składniki w niej bardziej się ślizgają. Także też nie jest to burger, który jest w stu procentach wygodny do jedzenia rękoma, ale doświadczony burgerożerca na pewno sobie poradzi. Nie pokazałem wam tego burgera po zjedzeniu połowy, przepraszam, zapomniałem. Bardzo się wkręciłem w jedzenie. Po mięsie nie widać aż tak bardzo stopnia jego wysmażenia, ale czuć go w smaku, jest turbo soczyste to mięso. Zjedzenie tego burgera to była czysta przyjemność. Mamy jednak ten sam zarzut co w przypadku Beef Shopu. Za dużo sosów. One były niesamowite, oba te sosy, i majonez truflowy, i to takie podwędzane paprykowe barbecue, jak to nazwałem. To chyba najlepsze określenie. Na pewno też te sosy były dużo lepsze niż w przypadku Beef Shopu, ale kurczę, znowu ogromna ilość sosów przysłaniała mięso zbyt często. To mięso było fantastyczne, było oczywiście wyczuwalne, ale nie w każdym kęsie. W tych pierwszych to w ogóle tylko sosy czułem. I nie znaczy, że ten burger był zły, co to, to nie. Ale po mięsnych delikatesach po prostu oczekiwałem, że to mięso będzie bardziej na pierwszym planie mimo wszystko. Ono tutaj było nawet bardziej schowane niż w przypadku Beef Shopu. Trochę szkoda, bo nawet gołym okiem było widać, że ten burger jest już na wyższym poziomie, że komponowała go osoba, która trochę bardziej zna się na kuchni, mam wrażenie. Zresztą szef Yes Butcher Michał Gniadek to jest szef kuchni pełną gębą, z ogromnym doświadczeniem i ta jego kompozycja burgera była naprawdę wysmakowana. Pod kątem kompozycji użytych składników ten burger był naprawdę rewelacyjny, ale ja daję mu siedem. siedem na dziesięć, już bez minusa jak w przypadku Beef Shopu, bo jednak z każdym kolejnym gryzem coraz mocniej czułem, że można byłoby go bardziej dopracować, można by te akcenty troszkę inaczej poustawiać i że to jest jednak burger bardzo smaczny, bardzo dobry, ale jeszcze nie rewelacyjny. Kosztował czterdzieści dziewięć złotych, czyli dyszkę więcej niż w Beef Shopie, ale jednak działo się w nim sporo, sporo więcej. Zjadłem tego burgera z przyjemnością, ale jednak do takiego wymarzonego hambuksa troszkę mi brakowało. Zobaczymy, jak będzie w dwóch kolejnych miejscach. Kolejny, który odwiedzę, będzie dość podobny do Yes Butcher i też znajduje się na Saskiej Kępie. Drugim lokalem z Saskiej Kępy będzie oczywiście Mięsny, czyli miejsce podobne pod kątem charakterystyki do Yes Butcher. To też są delikatesy mięsne połączone z bistro i faktycznie spełniają rolę jednego i drugiego. To nie jest jak w Beef Shopie, gdzie jednak ta restauracyjna część wydaje się ważniejsza. No i też tutaj w karcie znajdziemy jedną kompozycję burgera, nie kilka. Ja w ogóle tutaj w Mięsnym już kiedyś burgera jadłem, dobrych kilka lat temu, jakieś sześć, siedem. Ten burger od tego czasu na pewno się jednak zmienił. Wtedy to był burger z serem kozim i chyba z konfiturą z czerwonej cebuli, czyli coś na tamte czasy mało spotykanego, ale też takiego mocno określonego. W sensie to nie był burger dla każdego przez te dodatki właśnie. A teraz to jest z tego, co się orientuję, chyba taki klasyczny cheeseburger. Jak oglądacie ten kanał na bieżąco, no to ostatnio w Mięsnym byłem, ale na steku i na tatarze. Polecam film z Saskiej Kępy, jeśli ciekawi Was to okolica, gdzie tutaj warto zjeść poza Yes Butcher i poza Mięsnym, a ja zaraz będę już na miejscu. No i rzeczywiście w karcie jest po prostu cheeseburger Zamawiam burgera solo, dwieście gramów mięsa, wysmażone na średnio. Zobaczymy. No i mam już swojego burgera. On się wydaje mniejszy od poprzednich, a ma niby taką samą gramaturę mięsa jak ten pierwszy burger, ale ten kotlet pod tym przedziwnym serem wydaje się dość gruby. Tak to się prezentuje w rękach. Poza serem, poza wołowiną jest także sos, który przypomina taki sos na bazie majonezu i keczupu. Do tego trochę sałaty oraz pikle z ogórków. Poręczny jest ten burgerek. Można go jedną ręką zjeść. Czy to jest rzeczywiście dwieście gramów mięsa? Zobaczmy. Tak to, słuchajcie, wygląda, no ale burger niestety mocno wysmażony, nie średnio, nie tak jak prosiłem. W porównaniu do dwóch poprzednich burgerów to mięso jest tutaj najbardziej wyeksponowane. Ono jest na pierwszym planie, ale też niestety jest <laughs> najsłabsze. Ono jest wprawdzie całkiem smaczne, charakterne, ale przez to, że jest mocno wysmażone, no to niestety, niestety to nie to. Trochę szkoda, bo mięso samo w sobie jest dobrej jakości i na pewno byłoby dużo smaczniejsze, gdyby było bardziej soczyste. Te dodatki całkiem spoko, fajne pikle, sos, który jest nieco bardziej chrzanowy niż się zapowiadał. W sensie w ogóle nie zapowiadał się na chrzanowy, a jest delikatnie chrzanowy. Smaczna, fajna bułeczka, lekko słodkawa, trochę się rozpadająca, ale generalnie całość trzyma w miarę w ryzach, tylko ten brak soczystości, no niestety. Jestem w sumie ciekawy opinii kogoś, kto je burgery well done, kto lubi takie burgery, no bo w sumie jak na burgera well done, to, to smakowało całkiem nieźle, ta wołowina była smaczna, chociaż też mocno zbita, co też mogło niestety wpływać na soczystość tego burgera. Wolałbym też klasycznego cheddara, a nie ten ser dziwny troszkę, który był w tym burgerze, ale cała reszta tego burgera ratowała. On faktycznie też był najmniejszy ze wszystkich, mimo tej podanej gramatury dwieście gramów. W tym pierwszym burgerze miałem dwieście gramów wołowiny, w tym drugim miałem sto siedemdziesiąt, oba wyglądały na większe. Być może nie przez samą gramaturę wołowiny, tylko przez dodatki, użytą bułkę i tak dalej, ale wizualnie ten burger wydawał się po prostu mniejszy. Nie mam ze sobą wagi, więc nie zważyłem tego mięsa, no nie chodzę z wagą do burgerowni. Może powinienem. Inna sprawa, że waży się raczej mięso przed obróbką termiczną, więc trochę mogłoby to nie mieć sensu. Na pewno burger najsłabszy ze wszystkich. Był też najdroższy, bo kosztował równo pięćdziesiąt złotych. Ten z Yes Butcher był za czterdzieści dziewięć. I tak teraz jeszcze zerkam w swoją skalę ocen, no bo jakąś ocenę burgerowi muszę postawić. Pod kątem użytych składników był to dobry burger, nawet może bardzo dobry, ale powiedzmy, że dobry, czyli szóstka. Ale jeśli chodzi o wykonanie, wykonanie najważniejszej części burgera, czyli wysmażenie mięsa, no to było słabo, czyli czwórka. A że wykonanie jednak rzutuje na ostateczną ocenę, to daję takie cztery z plusem, ten plusik za jakość składników. Sam burger ma jednak potencjał na to, żeby być takim na siedem moim zdaniem, przynajmniej na siedem, bo tutaj przez to, że to mięso jest tak mocno wyeksponowane, no to wszystko się rozbija o nie. Jeśli jest dobrze przygotowane i samo w sobie jest pyszne, no to będzie burger nawet może i rewelacyjny. Także nawet może i na osiem ma potencjał. Zresztą taki potencjał na burgera z oceną osiem na dziesięć miał też i z Butcher. Tam no, ten poziom był zdecydowanie wyższy. A ja teraz szukam kawiarni, gdzie odpocznę sobie przed ostatnim burgerem. Kawiarnia nazywa się Muszelka i kiedy robiłem film o Saskiej Kępie, to ją pominąłem. Niespecjalnie, nie wiedziałem po prostu o jej istnieniu, a wydaje się dość ciekawym Miejscem, także dzisiaj nadrabiam. We wspomnianym już filmie z Saskiej Kępy polecałem Wam Hałas, kawiarnię specialty, która jednak ma całkiem inny charakter niż to miejsce. To ma na pewno bardziej nowoczesny wystrój, ale też ma bardzo smaczną kawę. Tutaj piję szybki przelew z Kostaryki, piętnaście złotych za taki kubeczek. Kawa pyszna, są też dostępne jakieś ciasta, jakieś inne słodkości. Miło się tu siedzi bardzo. Ta kawiarnia znajduje się także w innej części Saskiej Kępy niż kawiarnia Hałas, także chyba nie jest to do końca konkurencja, a te dwa miejsca powinny się ze sobą fajnie uzupełniać. Z takich gorszych informacji to muszę Wam powiedzieć, że jestem troszkę zawiedziony tymi burgerami póki co. Liczyłem na wyższy poziom mimo wszystko, no bo wiecie, sklepy mięsne, delikatesy mięsne powinny mieć te burgery takie na wypasie, tak w stu procentach na wypasie. Najbliżej tego był ten burger z Yes Butcher. Póki co. Tamte proporcje troszkę zawaliły sprawę, ale no generalnie był to naprawdę bardzo smaczny burger. Zobaczymy, jak będzie w miejscu ostatnim, co do którego mam chyba najmniejsze nadzieje, ale po zjedzeniu burgera z mięsnego wydaje mi się, że tam będzie na pewno smaczniej. Troszkę popracuję sobie w Muszelce i później przeniosę się na warszawskie Śródmieście. Ostatnie miejsce znajduje się przy ulicy Kruczej. Jest to Mitologia, czyli projekt Andrzeja Andrzejczaka, znanego też jako doktor Mit, który kiedyś wraz z Tomaszem Tomaszkiem prowadził Pogromców Mitów. Później coś się wydarzyło i panowie się rozstali, jeśli chodzi o partnerstwo biznesowe. Tomasz Tomaszek został przy Pogromcach Mitów, a Andrzej Andrzejczak otworzył Mitologię, która znajduje się tutaj. Tutaj te mięsne delikatesy dużo skromniejsze, ale jest mięso na burgery, jest mięso na steki, są też ogórki piklowane. A tak wygląda menu, przede wszystkim steki, ale są też burgery, są kanapki, są też różnego rodzaju tatary. Ja kiedyś byłem na jakiejś kanapce tutaj, jest to w jednym z filmów czasów pandemii, a teraz zamówię cheese and bacon burgera, który będzie najbardziej zbliżony do tych burgerów, które jadłem do tej pory. Ze wszystkich dotychczasowych miejsc mitologię chyba najmniej można nazwać mięsnymi delikatesami. Jak wam już pokazywałem, jest takie malutkie stoisko, na którym można kupić mięso na steki na przykład, ale nie jest ono aż tak rozbudowane jak w mięsnym czy w Yes Butcher. Podobnej wielkości było w Beef Shopie, ale jednak Beef Shop powstał na początku jako delikatesy, delikatesy internetowe. Najpierw była hodowla krów, dopiero później delikatesy i dopiero później restauracja, w której byłem na początku. Mimo niewielkiej oferty na pewno bardziej to są mięsne delikatesy niż mitologia. W mitologii mam jednak nadzieję, że będzie bardzo smacznie, że będzie smaczniej na pewno niż w mięsnym, a kto wie, może będzie w ogóle najsmaczniej. Jak ja tutaj byłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i jadłem kanapkę albo z pulled beefem, albo z żebrem, nie pamiętam szczerze mówiąc, no to byłem więcej niż zadowolony. Dobre mają tutaj te kanapki. Zresztą Andrzej Andrzejczak zawsze słynął z dobrych kanapek. Na te tatary bym tutaj wrócił kiedyś, podobnie jak do Beef Shopu, ale może najpierw zjem jednak burgera, jeszcze na niego czekam. Myślę, że zaraz się doczekam. Mój burger właśnie dotarł, tutaj jest dwieście gramów argentyńskiej wołowiny rasy Black Angus, do tego bekon, majonez, ser mimolette, sałata, pomidor, cebula, wędzony sos barbecue i wszystko jest w maślanej bułce. Większy się ten burger wydaje od tego, którego jadłem w mięsnym, a też jest ponoć dwieście gramów wołowiny. Porządnie wygląda ten burger, chyba najbardziej klasycznie ze wszystkich, które widzieliście w tym filmie. Tutaj mam także sól, pieprz, a także paprykę, gdybym chciał sobie burgera doprawić, ale myślę, że nie będzie trzeba. Jest smacznie.
Tak wygląda ten burger po zjedzeniu mniej więcej połowy. Mięso jest średnio wysmażone, faktycznie lekko różowiutkie w środku i w smaku ten burger jest chyba najlepszy ze wszystkich. Przede wszystkim dlatego, że to mięso jest tutaj na pierwszym planie, nie jest przykrywane sosami, które są tutaj w bułce. Jest i majonez, jest wędzone barbecue, ale te sosy mięsa nie przykrywają. Do tego mamy chrupiący bekon, mamy dużo warzyw, które dbają o taką świeżość, o to, że choć ten burger jest mocno mięsny, to ma jednak też taką rześką stronę. Bułka jest maślana, lekko słodkawa, troszkę się rozpadająca tutaj od spodu rzeczywiście. Bardzo smaczny, klasyczny burger. Gdyby nie ta rozpadająca się tutaj bułka, no to ten burger nie miałby w zasadzie wad. To mięso jest i soczyste, i dobrze doprawione, ale nie przesadnie doprawione, jak to czasem bywa. Nie czujemy przede wszystkim smaku pieprzu, czujemy przede wszystkim smak wołowiny. Bardzo dobrej wołowiny, a wydaje mi się, że o wołowinę w burgerach przede wszystkim chodzi, tym bardziej w takich miejscach, które tę swoją mięsną stronę podkreślają, jak tutaj w Mitologii, czy jak w tych wcześniejszych, które odwiedziłem w tym filmie. To był bardzo smaczny, klasyczny burger. Dam mu ocenę siedem na dziesięć, czyli taką samą jak dałem burgerowi z Yes Butcher. Tego burgera z Yes Butcher pewnie oceniłbym wyżej, gdyby nie te proporcje. Jednak chodzi o to, żeby ten smak mięsa był na pierwszym planie. Gdybym miał jednak wskazać, gdzie były lepsze składniki, no to jednak w Yes Butcher. W Yes Butcher to w ogóle był taki poziom restauracyjny, a tutaj czy w Mitologii, czy w Beef Shopie, czy nawet w mięsnym, to był jednak poziom burgerowni. Burgerowni z dobrym mięsem, ale jednak burgerowni. Nawet pod kątem wizualnym burger z Yes Butcher prezentuje się po prostu najlepiej. Ta bułeczka była piękna, taka wymuskana, idealna do tego burgera. Tylko szkoda, że tych sosów było po prostu za dużo. Gdybym rozszerzył swoją skalę i dawał jakieś oceny po przecinku, to pewnie burger z Yes Butcher dostałby siedem i pół, a burger z Mitologii siedem przecinek sześć. Myślę, że te dwa burgery idealnie pokazują to, że to jest jednak takie danie, w którym fakt, składnik to podstawa, im lepszy, tym lepiej dla efektu końcowego, ale równie istotne jest to, żeby tych składników po prostu nie spieprzyć, jak to miało miejsce w mięsnym, a także to, by zachować odpowiednie proporcje w kompozycji, a burger z Mitologii kosztował czterdzieści pięć złotych. I choć ten ostatni burger okazał się minimalnie najlepszy, to i tak jestem trochę zawiedziony tym ogólnym poziomem próbowanych dzisiaj burgerów. Myślałem, że miejsca, które się w tym mięsie specjalizują, bardziej to mięso wyeksponują w burgerach, dadzą jakieś jego lepsze, bardziej soczyste, bardziej zapadające w pamięć kawałki. Wprawdzie w przypadku większości miejsc to mięso było bardzo dobre, no ale jednak spodziewałem się czegoś więcej. Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że wszystkie te lokale chyba przede wszystkim stawiają na steki. Te burgery to są takie drugoplanowe, czy nawet trzecioplanowe rzeczy w menu i ta uwaga w dopieszczaniu jedzenia jest po prostu gdzie indziej. To tyle na dzisiaj. Dawajcie znać w komentarzach, gdzie mam zjeść smash burgery, gdzie mam zjeść zwykłe burgery i w ogóle, gdzie mam jeszcze zjeść w Warszawie. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału do końca. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!